Ale wieje.
Nic nie widać. Jego też nie widzę. Ja widzę światełeczko, jakieś tam jest.
Nie, to już nie ma co latać. Zaparowała. Musisz mnie kierować.
W prawo się obróć. No, niżej, niżej, ląduj, ląduj, ląduj. Stój, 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 za dużo. Wróć. Niżej, niżej. Niżej, do mnie, stój! Daj mu RTH. Odleciałeś wciul daleko. Kurz. O. Weź nim powoli schodź. No, schodź nim, schodź nim. No, złaź, złaź, jesteś...
Najważniejsze, że wylądował.
Calutki.
Cały?
Cały, na miękkie spadł.
I chyba w miarę, i płasko chyba.
No.
No, to już nic nie widać. To już się nie da latać, panie.
I po dronowych lotach. <laughs>
I to by było na tyle, bo już nic nie widać. To już nawet kamera widząca w nocy nie pomaga. <laughs>
Wycieraczki!
Tak, wycieraczkę jeszcze musi, ktoś musi wymyśleć jeszcze kleny.
<laughs>
Kadax musi wymyślić wycieraczkę na obiektyw. <laughs>
Tak, albo to te takie jak na szyby dają, sobie nakładasz te takie, wiesz, niewidzialna wycieraczka.
Albo taką na nie, niewidzialną wycieraczkę, dokładnie.
Dobra.
Ja pierdzielę, pierwszy raz w takich warunkach latałem.
No. Mówię, że to paruje zajebiście.